Cześć, witajcie. Z tego względu, że mamy dzisiaj dwudziestego ósmego marca. Niedługo będziemy robili e, jakieś tam te jedynki, nie te jedynki. Są czasami o te substancje czynne, czy tam o środki pytania. Ja tu bardziej będę mówił o substancjach e, czynnych niż tyle o nazwach handlowych, bo każdy może je sobie wybrać tak, jak e, uważa. Także witam ponownie z mojej spiżarni i powiem Wam o takich trzech e, zabiegach, które ja planuję w tym roku, w zależności od jakby możliwości pola i tego, jak to wygląda. No i myślę, że kosztowo dużo taniej się w tym roku tego nie da zrobić. Ja osobiście mam jeszcze w tym roku, możemy do jesieni, z tego co wiem, stosować prochloraz. Jeszcze sprawdzę to, ale, ale do którego dokładnie i Wam napiszę, do którego można ten prochloraz stosować. Jeszcze chyba można go kupić, natomiast jest e, chyba już teraz... E, nie, nie można już go kupić. Już go nie można kupić. Można go stosować chyba. A nawet jeżeli gdzieś ze starych zapasów można, to będzie on drogi. Więc u mnie standardowo na tę jedynkę będzie szedł prochloraz z morfoliną, czyli z fenpropidyną w ilości zero przecinek osiem do litra. Już policzymy to na litrze. Fenpropidynę możemy stosować, morfolinkę dwa razy w ciągu roku, więc zero przecinek osiem plus zero przecinek trzy, zero przecinek cztery, jeżeli będzie ten mączniak na tę jedynkę. Prochloraz kosztuje pięćdziesiąt dwa złote za litr ze starych zapasów. Fenpropidyna to jest jakieś czterdzieści cztery, osiemdziesiąt, czterdzieści pięć złotych. Więc tę jedynkę, sorry, muszę tutaj, nie, nie pamiętam tych cen, więc się będę moją ściągą posługiwał. Więc mamy dziewięćdziesiąt siedem złotych. Jeżeli chodzi o tę dwójkę, na moje słabsze pola, jeżeli nie będzie presji mączniaka, prawdopodobnie pójdzie jakiś protiokonazol w ilości około pół litra. Litr protiokonazolu to jest w okolicach dwustu sześćdziesięciu złotych, czyli uczyni to w okolicach stu trzydziestu złotych. Jeżeli będzie presja mączniaka, nie ma problemu, można wrzucić morfolinę e, znowu w ilości tam zero przecinek trzy, zero przecinek cztery, e, która znowu uczyni nas jakieś czterdzieści pięć złotych. E, jeżeli jest taka potrzeba. Jeżeli nie będzie takiej potrzeby, mamy sto trzydzieści złotych. I na tę trójkę tebukonazol plus prochloraz. Tebukonazol ze starych zapasów to jest w okolicach pięćdziesięciu złotych, prochloraz pięćdziesiąt dwa złote, tak jak mówiłem. Więc w zależności od tego, na ile pozwala etykieta, bo jeżeli będziemy mieli środek o danej nazwie handlowej, możemy go wymienić na inną nazwę handlową tego środka i z tego co wiem, prawnie nie robimy tutaj żadnego błędu lub po prostu możemy wpisać inny środek i zrobić sobie mieszaninę zbiornikową, no, w zależności od tego, jak kto uważa, lub po prostu zastosować na przykład środek Zamir, który ma w swoim składzie tebukonazol z prochlorazem.
E, I w przypadku Zamira na przykład jeden litr, i to jest dla zboż, dla zbóż dawka maksymalna jeden litr. Mamy sto trzydzieści trzy gramy tebukonazolu i dwieście sześćdziesiąt siedem prochlorazu, co odpowiada zero pięćdziesiąt trzy tebu, to jest dwadzieścia sześć pięćdziesiąt i zero sześć prochlorazu to jest trzydzieści jeden dwadzieścia. No więc tak to mniej więcej wygląda, czyli taka T trójka pięćdziesiąt siedem siedemdziesiąt, pięćdziesiąt osiem złotych, T dwa sto trzydzieści złotych. Natomiast T jeden około dziewięćdziesiąt siedem złotych, więc bez problemu powinniśmy tutaj się zamknąć w trzystu, trzystu dwudziestu złotych, w zależności od tego, jak to tam zastosuję. Wiadomo, że często było tak, że dobra, T prochloraz tam po zero sześć, zero sześć, zero sześć, zero siedem, zero siedem, czy w przypadku rzepaków, bo Zamir w przypadku rzepaku, jeżeli się nie mylę, miał jeszcze od, od lat to było stosowane okolice półtorej litra. Trzeba było przeliczyć to na gramaturę, na substancje czynne. Na lepsze pola e, u mnie będzie szła Askra X-Pro. E, w tamtym roku stosowałem Bugi, ale z tego co wiem, on był troszeczkę lepszy na tę jedynkę. E, Bugi w tamtym roku to był koszt w okolicach stu sześćdziesięciu ośmiu złotych, w tym roku to jest w okolicach dwustu dwudziestu, to są kwoty brutto. E, także podrożał dosyć bardzo znacznie, bym nawet powiedział, ze stu niecałych siedemdziesięciu złotych poszedł na dwieście dwadzieścia na litr, no i ten litr to jest troszeczkę mało. W Bugi mamy S D H I jeden, jeżeli się nie mylę, zaraz Wam powiem. W Bugi mamy protiokonazolu sto trzydzieści gramów, biksafenu sześćdziesiąt pięć gramów i spiroksaminy trzysta dwadzieścia pięć. Ja się w tym roku zdecydowałem na Askrę X-Pro. Różne są opinie na temat tych środków, czy to mieszać oddzielnie, czy nie oddzielnie. No tutaj w przypadku tych S D H I to ciężko to e, prawdopodobnie dostać. Jest to już jakby pomieszane w jednym środku. W tamtym roku byłem z tego Bugi bardzo zadowolony. Fajnie te naprawdę plantacje wyglądały. Plonowało też to ok. Oczywiście to były dobre stanowiska, e, dobrze nawiezione, dobre, dobre ziemie, więc, więc też spoko to powychodziło. Także Askra to jest w okolicach, e, oni podają chyba, że do półtorej litra. Mm. To kosztuje w okolicach dwustu pięćdziesięciu pięciu złotych, więc tutaj już te mocniejsze, e, że tak powiem, te jedynka i te trójka tak samo, jeżeli będzie wymagana, bo to wszystko w zależności od tego, jakie będą, jakie będą, e, jakie, jaka będzie, jaki będzie rozkład pogody. No to tutaj już się robi czterysta dwadzieścia pięć złotych około, dziewięćdziesiąt siedem T jeden, T dwa w okolicach dwustu pięćdziesięciu pięciu złotych. Także w Askrze mamy Bixafen, fluopyram, protiokonazol, także mamy dwa razy S D H I.
Po sześćdziesiąt pięć gramów w litrze. Może ten litr to będzie trochę za mało, może nie, no ale to wtedy może ten, tą tę trójkę się przyspieszy. Ja generalnie na te dwójki rzadko kiedy stosowałem tebukonazol, zdarzało mi się tebukonazolem przypalać. Jeszcze w przypadku, kiedy było to robione, trafia, trafiło się, że duże słońce było, czy coś takiego. Z tego co pamiętam, tebukonazol, on postarza roślinę, on przyspiesza dojrzewanie i dlatego u mnie tebukonazol e, z reguły idzie na te trójki. Czy to w rzepaku, czy to w zbożach. Jeżeli się nie mylę, on chyba etefon bardziej wydzielał. Już nie, nie, nie chcę teraz tutaj, musiał poczytać jeszcze, wrócić do tego, ale w każdym razie tebukonazol postarzał roślinę. On potrafił w dużych temperaturach odkładać się na końcu blaszek liściowych i przypalać. Wyglądało to jak przypalone, natomiast nie wpływało to jakoś chyba bardzo mocno na plon. Natomiast no zawsze staram się albo po południu to robić, albo pod wieczór bardzo często pryskam. Tutaj błędy ja robiłem z tym, że e, popularny ten modus, tak? E, stosowałem nieraz gdzieś tam wieczorami. Działać to działało, no ale z tego co tutaj literatura podaje, no powinno być to robione. Czym większe nasłonecznienie, tym lepiej on będzie działał. Jeżeli chodzi o rozkład pogody, to w stosunku do tego rozkładu pogody będę też robił regulację. Z reguły mnie to szło w ten sposób, w zależności od rozkładu pogody, bo teraz tak, dwa czy trzy lata temu zrobiłem to w mieszaninie zbiornikowej, czyli dola-, dolałem gdzieś tam e, litr C C i zero przecinek trzy e, modusa. Tego, no w sumie miałem nie podawać nazw handlowych, no ale tam czy modus, czy zamiennik tego. Patrz, no zapomniałem teraz, kurde, tej substancji czynnej, czekaj, no szybkości znajdę. No mam to w głowie, ale mi wypadło, no patrz. Masz to w głowie, a kurna, no. Trineksapak etylu, kurde, widzisz, no i, i pamiętasz, a nie pamiętasz, no. Także ten trineksapak, no tam w jakim, w jakim, w jakiej, w jakim środku, to już tam nieistotne. I mi się zdarzyło, że po prostu zastosowanie przed mrozem rośliny odchorowały. Także w tym roku, jeżeli będę się decydował na, jedyn-, na tę jedynkę, a będę widział, że mrozy będą, ja to zrobiłem dwa lub trzy lata temu, troszeczkę pod wpływem emocji może i związane z oglądaniem gdzieś tam filmów na YouTubie, a tu jednak u mnie trzeba naprawdę pamiętać o tym, że no ja jestem jednak na tej północy Polski i tutaj te mrozy są. No u nas śnieg dzisiaj leży, mamy dwudziesty ósmy, wali śnieg, mam akurat te azoty, to wszystko podane, natomiast mniej więcej w ten sposób to będzie wyglądało. Także takie tam trzy zabiegi, jeżeli będę widział, że jakieś pola nie rokują, czy nie będzie e, wody, no to będę obcinał, nie? I zrobię to na przykład na dwóch zabiegach i w tym roku myślę, że w miarę kosztowo to jest ok.
Te środki bardzo mocno podrożały, bo teraz tebukonazol w okolicach osiemdziesięciu złotych kosztuje. Także tak samo jak widzicie potem bugi ze stu siedemdziesięciu niecałych, to już tam kto miał jakie, jak ktoś tam dwieście litrów kupuje, czy nie wiem, kurde, tysiąc litrów na jakieś dane gospodarstwo, no to wiadomo, że to są inne, no inne, to tak samo jak z olejem, jak kupisz samą beczkę, to masz inną cenę za litr, wiadomo, nie? Czy, czy w zależności od tego, nie wiem, ile z kim handlujesz, czy, czy jak to wygląda, zawsze warto, to ja zawsze szukam tych cen e, najlepszych, jeżeli chodzi o te proste substancje, to z reguły samemu sobie je staram się mieszać do danej tam, czy mieszaniny zbiornikowej, co do tego, co mi potrzeba, także sam te środki staram się mieszać, no staram się zwracać też uwagi na etykietę i z reguły to wychodzi taniej, bo tutaj w przypadku na przykład, e, w przypadku na przykład, <laughs> e, no nie wiem, rzepaku czy coś i byśmy chcieli, no ja rzepak poleciałem na przykład tylko e, tę tę jedynkę, no na jesieni regulację też zrobiłem tylko tebukonazolem, bo ja ten rzepak siałem w bardzo mokrych warunkach. No to, no nie wiem, no w przypadku yy, no Tilmor na przykład, tak? Mamy protiokonazol osiemdziesiąt gramów, tebu mamy sto sześćdziesiąt, no to licząc to, protiokonazol to jest w okolicach dwieście sześćdziesiąt za litr, do dawki dziewięćdziesięciu gramów to jest siedemdziesiąt osiem złotych, jeżeli to pomieszamy z jakiegoś swojego środka, na przykład ten wpisany pole position trzysta i tebu damy zero przecinek sześćdziesiąt pięć litra, no, wychodzi nam sto trzydzieści złotych. Tilmor teraz taka cena internetowa to jest gdzieś w okolicach stu siedemdziesięciu siedmiu złotych za litr. Wiadomo, te substancje każdej dawki dobiera po swojemu. No tutaj należy też zwrócić uwagę na te nośniki, nie? I jak to potem w tą roślinę się wchłania, bo na pewno są różnice w tym, no nie? Ale no ja z reguły ile mogę, to staram się oszczędzać. No także widzicie tutaj oszczędzać. No, no, no zrobić to myślę, że taki stosunek ceny do jakości w miarę tam chyba powinien być. W dalsze środki nie będę się tutaj zagłębiał, bo, yy, no bo rzadko kiedy je stosowałem, z reguły robiłem to dosyć budżetowo, od kiedy się dało i, i tak to wygląda na, na zboże. Jeżeli chodzi u mnie o regulację, no to standardowo idzie litr C C K, prócz pól e, po buraku cukrowym, nie stosuję tam w ogóle C C. E, nie podobało nam się e, po prostu zastosowanie tego, jeżeli już mam to w jakiś sposób dokrzewiać, jeżeli była słaba jesień, tak jak dwa lata temu, bomba azotu na start, która wpłynie na pewno pozytywnie na te krzewienie i na tą roślinę. No wiadomo, ja nie będę dzisiaj latał po polu, tylko nagram to sobie z domu, bo jest zimno i nieprzyjemnie. Pójdę policzyć za chwilę indyki i tyle, nie? Także, także tutaj na pewno nie będzie po buraku stosowane C C. W normalnych warunkach idzie litr C C, często do tej jedynki.
plus zero przecinek trzy tego Trinexapaku dwieście pięćdziesiąt. No i tak to mniej więcej wygląda. I jeżeli widzę, że mam za gęsto posiane zboża, a dosyć często tak bywa, że <laughs> mam posiane za gęsto zboża, to często jeszcze z jakimiś zabiegami mikroelementowymi w późniejszym czasie dorzucę, nie, do tej pełnej dawki tam, nie, to zostaje mi tam zero przecinek dwa, no to dwa razy po zero przecinek jeden, czy ma to działanie, czy nie, ale tak dla spokoju, że tak powiem, zawsze w jakiś sposób tam na ten pokrój rośliny, na, na, na usztywnienie tego źdźbła to wpłynie, czy po zero przecinek piętnaście, bo w mieszaninach chyba jest wtedy w zależności od etykiety do zero przecinek sześć, to zdarzało się, że do zero przecinek sześć nawet dochodziłem i powyżej tego litra z reguły nie, nie przekraczałem tego litra, rzadko kiedy przekraczałem tego litra, maksymalnie może półtorej na, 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 jeżeli chodzi o C C, nie? O C C C. No i tak z reguły to wychodziło, że tym bizonem jakoś się udawało tu zbierać, dlatego jest właśnie tak to dzielone i powiecie, no, że pewno dużo tego Trinexapaku, bo to jest dosyć droga substancja, ale z doświadczenia to jest tak, że jak te zboże wylegnie, no to strata w plonie jest też tak duża przy tych kosztach, przy tym wszystkim, przy tym całym roku pracy, że ja wolę z reguły podejść do tego właśnie w ten sposób, że ile mogę, to, to robię, żeby to było, żeby stało. Jak stoi, to jest dobrze. No, także w ten sposób wygląda, wyglądać będą e, w planach moje zabiegi T jeden, T dwa, T trzy w zbożach. W zależności jeszcze od etykiet, bo to trzeba dobrać pszenżyto, pszenicę, żeby tam ktoś potem za słówka nie łapał. I mamy zboże zakończone. No i mikroelementy z dwa razy. doktor Greena w tym roku mam. I tyle, nie? I siarczan magnezu i R S M przyjdzie dodatkowo. Z reguły do mikroelementowych, yy, gdzie mogę, to dolewam. Albo R S M, albo mocznik. Uważam, że lepiej ta roślina wtedy wchłania, yy, z azotem te wszystkie substancje, nie? Także mamy T jeden, T dwa, T trzy ogarnięte. Do trzech stów z reguły się starałem, to tutaj powinniśmy się w okolicach trzystu do trzystu dwudziestu złotych. Jak na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok i ten sezon, to chyba i tak jest, uważam, w miarę spoko cena. Dlaczego tak dużo? Albo dlaczego te dwa, te dwa i te trzy jeszcze na przykład w pszenżycie? Raz, że plon, bo i tak te nawożenia się robi tak czy siak. A dwa, przepraszam, a dwa, mm, ja się staram zawsze mieć dosyć zdrową słomę.
W przypadku pszenżyta niekoniecznie będą te trzy zabiegi, e, dlatego żeby nie było potem problemów na kurniku. Czy to jakby jedno w drugie wchodzi, czy te grzyby powodują potem problemy z grzybicami u indyków, ciężko powiedzieć. Trzeba było się w to bardziej zagłębić, ale, ale tak, tak robimy i, i wiemy, że jeżeli jest gorzej z tą słomą, czy ta słoma jest nawet starsza, czy coś, to nieraz są problemy właśnie z grzybicą w hodowli, nie? Bo te ptaki dziobią, jak są małe, tą słomę i, i myślę, że jak będzie ta słoma zdrowsza, lepsza, no to będzie ok, nie? I tak to wygląda. Także w pszenżycie może będzie tak, że zrobię to na dwóch zabiegach i będę obserwował, jak ono będzie wyglądać, czy to w ogóle będzie rokować, czy nie, bo nie wiemy, jaki będzie rozkład pogody. Jeżeli chodzi o te lepsze zboża, no to tam będzie na pewno trzy zabiegowo. Jak zrobię za rok? Nie mam zielonego pojęcia, bo za rok to koszty wchodzą takie, że na razie nie będziemy o tym rozmawiać, bo nie, nie wiemy, co będzie za rok, więc szkoda waszego czasu, ale no weź daj dwa razy tam e, jakichś takich X, X proków po dwieście dwadzieścia dwieście pięćdziesiąt złotych, e, po prostu po półtorej litra, to się tam zrobi jakieś kurde ile? Tam z dwieście dwadzieścia damy. Na szybkości tylko wam powiem i spadam i dokończę zaraz rzepak. Weźmy dwieście dwadzieścia razy jeden i pół to mamy trzysta trzydzieści, no już weź tam te dwieście tam pięćdziesiąt pięć, no sześć, pięćset osiemdziesiąt pięć złotych to się robi sześćset, sześćset pięćdziesiąt złotych. Jeżeli ja nic ciekawego nie znajdę, nic nie wykombinuję na za rok, na pewno jedną mocną grzybówkę zrobię, może będę za rok, od następnego roku jechał dwuzabiegowo. Może tak być, ale ceny, które dochodzą, nie wiem, przekraczają Ceny, które przekraczają na trzy zabiegi grzybowe powyżej już trzystu złotych, to już mnie przerażają. A realne plony u mnie to są plony e, sześciu ośmiu ton. No, generalnie czasami się przekracza te osiem ton, nie? Ale no też właśnie tak to wygląda, że mi się trochę nie kalkuluje chyba robienie aż tak mocnych grzybówek. Tam te trzy stówy to można dać, ale sześć stów, pięćset tam ile tu wyszło? pięćset osiemdziesiąt pięć złotych na dwóch zabiegach, no fakt, że mamy tu dwa razy S D H i to jest moc, nie? Siła i moc, ale kurde, drogo. Także dzięki, trzymajcie się.